Mano. Mano, siemano. Dobra, jest. Czarny ekran widzę. Czekajcie chwilę. Nie to. W sumie. Czekajcie, czekajcie. Co?
Nie powinieneś zmniejszyć.
Nawet nie wiesz, co to jest.
S to
Ale nie, to jest opóźnienie. Opóźnienie musi być. <clears throat>
Oj.
Co robisz? Czekajcie, muszę tutaj wyjść live i zobaczyć. Farel, D J-ka. Mano. Bo jest git, jest git, nikogo nie mam, to dobrze. <laughs> Dobra. Odpalamy G T A, bo w Fortnite jest, yy, no wszystko ten.
Kanał upośledzony.
No cicho, bądź Kornel, live jest. Ty się nie nadajesz na live. No nie, bo ty cały czas coś gadasz, ja pierniczę.
Chciałbym. Nagram ci.
Nagraj, będziesz na komputer. Nie ma aktualizacji.
Jeszcze nie ma. Ty.
Zamknij się.
Ale ja coś mogę mówić, więc jestem na live.
Ale go uruchomiłem.
No tak. Ej, bo to jest, bo Fortnite zawsze ma trochę opóźnienie, wiesz, jakby już tą, bo nie mogą od razu wrzucić tej aktualizacji, tylko coś.
No wow.
Ciekawe, co będzie na tej aktualizacji. Weź poszukaj na tym Twitchu.
Tu jest co innego, ja pierniczę, nie znasz się.
Twi- Twitter, no może. Boże, myli mi się. Twitterze, no.
<clears throat> Był ktoś? Nie było nikogo.